Hejka, dziś pokażę Wam, jak zrobić ładnego skina w Robloxie na laptopie. Więc tak, pierwszy możemy zrobić o w taki sposób. Wchodzimy sobie tutaj i wchodzimy w Advanced. No i tak, wchodzimy w Left Arm i wybieramy sobie kolor, który chcemy. Później Right Arm i Torso. Done. No i niech się nam załaduje. I widzicie, mamy takie coś. Teraz wystarczy zmienić sobie ręce na powiedzmy właśnie takie lub możemy też takie. Wiecie co? Ale jednak chyba wezmę sobie raczej te. Albo nie, w sumie weźcie te. I dobrze, i teraz tak, mamy taki awatar. Teraz weźcie sobie, dajcie jakieś włosy. Możecie w sumie nie ten torso mieć, ale możecie mieć na przykład taki. Chociaż on jest taki dziwny. Czekajcie. Chodzimy sobie tu i wybieramy jakiś torso. W sumie... Okej, musimy teraz czekać oczywiście, ale chyba wezmę w 3D, bo w 2D nie chce mi się załadować. Okej, tutaj proszę ten. Ja chyba wezmę ten woman torso, bo tak nie chce mi się jakoś załadować. No i teraz, nie wiem, możecie wziąć jakieś spodnie. Ale najbardziej w sumie polecam Wam właśnie wejść w Skin Tone, Advanced i właśnie na przykład spodnie zrobić sobie takie, jako nogi. Chociaż to tak za bardzo nie wygląda. Ale jak się na przykład weźmie jakieś inne nogi, to na pewno Na pewno wam tutaj na pewno wam, ojej, na pewno wam tutaj wyjdzie, więc tutaj nogi i wybieram na przykład powiedzmy takie. Ok. I to. I widzicie, mamy taki awatar. Możemy sobie też tutaj właśnie zrobić jakąś twarz. O, no i na przykład taki mamy awatar. Według mnie spoko to wygląda. Oczywiście możecie użyć swoich kolorów i swoich twarzy, swoich włosów, no po prostu wszystkiego. Tylko właśnie wam pokazałam, jak to zrobić. Okej. Teraz ściągamy sobie to wszystko. No okej. I teraz dajmy te normalne. Tutaj skin tone. No i wszystko oczywiście zamieniamy na zwykłe. I dobrze. I teraz tak. Kolejne. Na przykład bierzemy te jeansy. <clears throat> To. Możecie na przykład wziąć to. Ogólnie tego to już możecie użyć <clears throat> właśnie też na telefonie. W sumie to nawet nie wiem, czy na telefonie właśnie tamtego też nie da się zrobić, ale to już musicie sami sprawdzić. Ok, teraz wchodzimy w... Nie, o dobra, niech już będzie, skoro tu jesteśmy, bo i tak musimy mieć jakieś włosy. Ja akurat wezmę sobie te blond. No i wchodzimy hat. Okej, nieważne. Okej, więc... Wow, są nowe darmowe rzeczy. Zaraz to sobie weźmiemy. I możecie wziąć na przykład to. <clears throat> Lub po prostu wziąć tą czapkę, tylko oczywiście musicie ściągnąć włosy. Ale tak najbardziej polecam wam tą opaskę. No i taki mamy awatar ogólnie. No to jest taki akurat już zwykły. Ale w sumie jest całkiem ładny według mnie.
Dobra. Więc teraz może coś z nowej tej kolekcji. A, i tu mam jeszcze taki jeden outfit właśnie, który chciałam wam pokazać później, ale macie teraz. Ogólnie jeśli gracie w Royale High, to niestety nie możecie mieć t-shirta, więc no bo wiecie, to tam zostaje. <clears throat> No i dobra, i teraz tak, teraz z nowej kolekcji bierzemy sobie te balony i bierzemy te włosy. Ogólnie to są pomysły dla dziewczyn, więc ogólnie może będzie jakiś jeden dla chłopaka, ale ja nie mam tak za bardzo dla chłopaków rzeczy. Ale dobra, niech to się wszystko załaduje. Chyba że te włosy się nie załadują. Okej, nie widać mnie zupełnie. To może te włosy weźmy. No bo w sumie to też ładnie wyglądają. Okej. Okej, czekajcie. <laughs> Załadował mi się awatar, ale włosy już nie. Okej, i mamy teraz te włosy. I bierzemy sobie... Chociaż wiecie co? Te włosy tak w te balony wchodzą. Czekajcie, zapomniałam, co to było za... Aha, dobra. Żeby zrobić tą z nowej kolekcji, czyli Luobu. Ogólnie możecie zrobić sobie coś takiego. I teraz tutaj bierzecie to. Okej. O, dobra, jest. I bierzecie teraz tu. I możecie założyć to. Ogólnie też to by fajnie wyglądało, gdyby nie było tu tego. Ale możecie też założyć do tego pasującą rzecz. Ach. Okej, może nie te. Te mi się nie chcą załadować, ale weźmy te. No i nie wiem, weźmy właśnie jakąś twarz. Nie wiem, na przykład tą. Jest całkiem ładna.
Wow. Nic mi się nie chce załadować. Weźmy to. Okej, niech będzie. No, całkiem spoko. No i w sumie to wszystkie. Jakie te. Najbardziej mi się podobało pierwsze. Powiedzcie, które wam się podobało. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!